Siemandero, ja jestem Doktor i witam was w kolejnych nowych wyzwaniach z gry Forza Horizon 5. Mamy nową playlistę festiwalową i nowe wyzwania. W tym w tym filmie ogarniemy sobie wyzwanie fotograficzne i zapraszam od razu do następnego, gdzie ogarniemy sobie zadanie kolekcjonerskie z pucharami. No i na wstępie też powiem, zostaw łapkę, zostaw subika, jak jesteś nowy na kanale, pomożesz mi w rozwoju. To jest tylko dla was kliknięcie, a dla mnie każdy subik to jest wielki krok w przód przy tak małym kanale. Także dziękuję z góry, no i lecimy z tematem. Wchodzimy w playlistę festiwalową, albo i nie. <laughs> Dobra, mamy wiosnę, mamy nowy sezon. I tutaj też podpowiem, mamy Xpenga i BMW E92 M3 GTS, to są dwa nowe auta, których nie mamy w garażu. I warto je sobie zdobyć, robiąc playlistę. A skupimy się na wyzwaniu fotograficznym. Zapach nowego auta. Sfotografuj samochód Toyota GR Supra z roku 2020 na festiwalu Horizon w Meksyku. Okej, więc co? No bierzemy Toyotę Suprę. Pyk. Wybieramy Toyotkę. Hops. I bierzemy Suprę z 2020 roku. Mam ją w dwóch barwach. Dobra, weźmiemy sobie w HKS-ie. A niech ta. Fajnie by było, jakby miał seryjną, ale tu widzę, mam porobione jakieś po... Dobra. O proszę, kurde, a na grubasie, kurde. Dobra. Bierzemy mapę i respimy się na festiwalu Horizon. No ja polecam się zrespić, wiadomo, na tym różowym tutaj festiwalu. To jest główny taki festiwal Horizon w Meksyku. Nie wiem, czy zaliczy nam na innych. Na tym zaliczy nam na pewno zadanie. No i tutaj mamy całą tą główną scenę po prawej stronie. Już kiedyś też było zadanie, żeby robić tutaj zdjęcie. Powtarzają się. No ale dobra, robimy. Pyk, pyk. I też było zadanie Suprą, tylko ja Suprą robiłem chyba MK4 wtedy to zadanie.
O. Ale mam, kurde, znowu <laughs> filtry tutaj nałożone. Proszę bardzo, robimy zdjęcie. Zaraz zobaczymy, czy nam zaliczy. Pyk i pyk. Więc zadanie jest zaliczone. Wychodzimy. I zaraz zobaczymy, czy na pewno nam przyklepią. Tak, wyskoczyło. Zadanie zaliczone. Także dziękuję, do następnego i cześć. Pamiętaj, subik.